Ze względów bezpieczeństwa do końca sierpnia odwołane zostają wszystkie wydarzenia zaplanowane w kalendarzu imprez miejskich. Nie odbędą się Summer City Festival Mława oraz uroczyste obchody 81. rocznicy wybuchu II wojny światowej i bitwy pod Mławą.
Przygotowania do imprez miejskich wymagają dużo czasu. Czasami rozpoczynają się rok przed terminem zaplanowanego wydarzenia, czasami jest to kilka miesięcy. Ze względu na fakt, że wciąż funkcjonują pewne ograniczenia, mamy zakaz gromadzenia się w przestrzeni publicznej. Nie możemy też współpracować z podmiotami, z którymi zwykle współpracowaliśmy przy organizacji najważniejszych wydarzeń miejskich. Burmistrz Sławomir Kowalewski zdecydował o odwołaniu imprez miejskich, które miałyby się wydarzyć do końca sierpnia tego roku.
W tym roku mławianie nie będą mogli świętować rocznicy nadania praw miejskich. Jedynym akcentem Dni Mławy będzie jarmark Wojciechowy, który zaplanowano 11 lipca.
Te wydarzenia będziemy tylko symbolicznie świętować. Z okazji Dni Mławy odbędzie się jarmark wojciechowy, aby drobni przedsiębiorcy i rzemieślnicy mogli wystawić swoje stoiska i sprzedawać swoje produkty. Natomiast jak chodzi o obchody rocznicy wybuchu II wojny światowej i bitwy pod Mławą, 1 września pod pomnikiem Piechura w Mauzoleum Żołnierzy Września burmistrz i władze Mławy złożą wiązanki kwiatów i zapalą znicze.
Wśród innych zaplanowanych na najbliższe miesiące wydarzeń organizowanych przez miasto i jego jednostki, które ze względów bezpieczeństwa zostają odwołane, są także Noc Muzeów, Dzień Dziecka, Cała Mława Biega oraz Mławskie Święto Rowerów.